Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z wyjazdu do Wiednia. Jadę do tego Wiednia razem z Kacprem, a raczej po prostu Kacper jedzie z nami, bo ja zawsze w każde wakacje jeżdżę do Wiednia i teraz razem z rodzicami stwierdziliśmy, że zabieramy też ze sobą Kacpra, bo w sumie czemu by nie, więc to będą nasze pierwsze takie wspólne wakacje. No i co, ja nie mogę się doczekać, więc myślę, że już odezwę się do Was wtedy, kiedy będziemy jechać. Excuse me.
Excuse me.
Jesteśmy już w Wiedniu i przyjechaliśmy na jakiś punkcik widokowy, gdzie widać cały właśnie Wiedeń. Wcześniej jeszcze byliśmy na jedzeniu i też na mieszkaniu, ale tam nie nagrywałam. Także teraz jest fajnie, oglądamy sobie, zaraz będzie zachodzik, więc polecam. Ty jak się czujesz? Podoba Ci się?
Tak, bardzo mi się podoba.
Pojechaliśmy teraz, w sumie nie wiem gdzie, bo pierwszy raz że tutaj w ogóle jestem. Jest to jakaś zielona kopuła, ale ogólnie... Widzieliśmy jakąś ładną zieloną kopułę, więc stwierdziliśmy, że przyjedziemy. I ogólnie jest tutaj bardzo ładnie, zaraz wam zresztą pokażę. Mój kamerzysta jest strasznie dziadowy, bo się śmieje i mi trzepie kamerą, więc nie polecam usługi 2 na 10. Zwiedzania ciąg dalszy. Zrobiliśmy teraz liżące się zdjęcie, takie bardzo ładne, mega fajne, tylko szkoda, że jesteśmy tak troszkę wieśniacko ubrani, bo są bardzo ładne tutaj miejsca, ale przyjedziemy tutaj jeszcze raz, jak będziemy ładnie ubrani, bo kolega jest cały na czarno, ja jestem w jakimś beznadziejnym topie i spodenkach, więc ubierzemy się ładnie i jeszcze raz tu przyjedziemy. Chcesz coś dodać?
Że jesteśmy...
To jest kościół.
No, kościół.
Jesteśmy pod kościołem i jest bardzo ładny. Kochani, ja nie umiem się dzisiaj wysłowić, przepraszam za wszystkie złe słówka. Chcieliśmy nagrać bardzo fajnego TikToka i sobie bardzo ładnie też tańczyliśmy i myślę, że Kacper zapisał się na jakiś kurs tańca, bo pięknie mu wychodziło tańczenie, mam rację?
Oczywiście.
Tak, zapisał się na kurs tańca po weselu. Tyle, że jest jeden problem, moja jakość telefonu, a raczej w ogóle jakość tego nagrania jest okropna, bo powoli zaczyna być ciemno, więc nie polecam iPhone'a 13, mam zamiar go zmienić. A ty co myślisz o iPhone'ie 13?
No.
Nie spisał się dzisiaj.
Tak, więc nie polecamy i nie fajnie, bo chcieliśmy nagrać bardzo fajnego TikToka na bardzo ładnych widoczkach, a tu nic. Hejka moi drodzy, witajcie kolejnego dnia. Aktualnie jesteśmy na jakimś dziwnym czymś, bo nie umiemy się poruszać tutaj komunikacją. I tak, teraz ten pan szuka na telefonie, gdzie mamy jechać. To, co prawda jest on tutaj pierwszy raz i to on ogarnia tutaj nasze przemieszczanie się w tym momencie, bo ja niestety nie dałam rady, ale będzie dobrze. W lewo?
Mhm.
Ja ci coś nie ufam. W sensie ja tu byłam więcej razy, ale ja rozumiem, że ty jest... <laughs> Widać? Dziękuję ci ślicznie, wiesz? Super jesteś. Nie narzekajmy, bo są bardzo ładne widoczki i myślę, że jest tutaj po prostu ładnie, więc nie ma co w sumie narzekać. Jesteśmy teraz w Starbucksie, w galerii, bo nie dojechaliśmy tam, gdzie mieliśmy jechać i jesteśmy teraz w innej galerii. No i pijemy sobie, tak jak powiedziałam, Starbucksa. Tutaj jest jakieś coś Kacpra i ja to sobie teraz piję, bo mi bardzo to smakuje. To jest jakieś karmelowe coś. To jest moje. I tu jeszcze wzięłam matchę, która jest okropna, smakuje jak trawa. A ty co myślisz o tej matczy?
Niedobra strasznie.
Dotarliśmy tam, gdzie mieliśmy już jechać na samym początku. Tym razem jechaliśmy z moją mamą, która teraz poszła poszukać jakiś chlebek dla łabądków, ponieważ tutaj są. I sobie siedzimy nad Dunajem. Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba.
Jak oceniasz umiejętności swojej przewodniczki, czyli mnie?
Przewodniczka się zachowuje, jakby była tutaj pierwszy raz.
Cancel him.
Tak się dzieci bawią.
I zostały nam ostatnie trzy. Witajcie kolejnego dnia. Wczoraj za bardzo nic sensownego nie nagraliśmy, dlatego dzisiaj nadrabiam. Jesteśmy teraz na Stephansplatz, czy tam Stefans, nie wiem jak to się w końcu czyta, ja nie jestem dobra z niemieckiego. I idziemy na jedzenie, idziemy na pancake'i, ale na razie stoimy, bo musi mi się aplikacja zaktualizować z mapką, bo inaczej nie dojdziemy. Ale jest bardzo fajnie, wzięłam sobie okulary, bo mnie strasznie oczy bolą. I tak, tutaj mamy Kacpra, tak ładnie go ubrałam. Tutaj taka polówka troszkę zmięta, ale to przez to, że była w walizce. Do tego spodenki, jakieś tam buty.
Elegancik. Tutaj mamy katedrę i jestem ciekawa, czy są tutaj jakieś osoby, które oglądały mój odcinek z ciekawostkami z Wiednia. Tam właśnie mówiłam tą całą legendę na temat tej katedry i czemu jedna właśnie wieża jest krótsza. Więc jestem ciekawa, czy są tutaj właśnie takie osoby. Tutaj mamy turystę, tak jak powiedziałam, look 10 na 10, siedzi na telefonie. Co robisz na tym telefonie?
Nic.
On akurat nawet zdjęć żadnych nie robi, tylko ja potem muszę mu przesyłać, więc to jest najgorszy turysta, jakiego kiedykolwiek miałam.
Sprawdzam godzinę.
Nie patrz tak na mnie, po prostu ja tutaj robię diss na ciebie. Ale jak ogólnie się czujesz? Podoba ci się Wiedeń?
Bardzo mi się podoba.
To super. Już nagrywasz.
Okej.
No. Hejka.
Idziemy sobie, a Wiktoria tutaj nawiguje. Idziemy coś zjeść.
Idziemy na pancake'i.
Dokładnie.
Ogólnie to już wyszliśmy z tamtej pankerniarni. <laughs> Ogólnie to już wyszliśmy i zrobimy wam teraz taką małą recenzję tego miejsca. Zatrzymajmy się, bo ja tutaj muszę się skupić na gadaniu. Także to jest ogólnie bardziej taka restauracja, jakaś taka kawiarenka, głównie z pancake'ami. Mają tam jeszcze jakieś takie późne śniadania, ale na to za bardzo nie patrzyłam, bo chciałam pancake'i, bo były ładne na TikToku. No i ja wzięłam sobie czekoladowego pancake'a i on był właśnie z czekoladą, miał tam lody czekoladowe, jakieś maliny, a on wziął sobie karmelowy popcorn.
Tak. Z popcornem karmelowym.
Tam był właśnie popcorn karmelowy, jakaś tam polewa i też lody. No i moim zdaniem jego te pancake'i były lepsze, bo to nie są takie zwykłe, normalne pancake'i, tylko one były takiej konsystencji chmurki. Takie fajne były, takie inne. Wydaje mi się, że to są jakieś w ogóle takie koreańskie pancake'i, bo chyba kiedyś o czymś takim słyszałam, ale mogę się mylić. I ogólnie właśnie jego były lepsze, moje były spoko, ale nie jakieś takie za specjalne. Drugi raz bym tam chyba poszła tylko dla wyglądu, bo ładnie tu serwują. Idziemy teraz z powrotem pod katedrę, bo tam idziemy dalej między innymi do tego ładnego H&M-u, bo chcę mu pokazać ten taki fajny H&M. I jeszcze pójdziemy sobie na jedną kanapeczkę Trześniewskiego, bo jakoś te pancake'i były takie niby zapychające, ale nie w takim sensie takim no. Jesteśmy już pod katedrą i stwierdziłam, że biorę tego turystę i idziemy do środka. Także teraz idziemy do katedry. Zapaliliśmy tutaj świeczuszkę i nasza jest tamta, taka jedyna odległa od tych wszystkich pozostałych.
Wróciliśmy teraz na mieszkanie i sobie siedzimy. Ja zaraz zakładam gorset, ale stwierdziłam, coś właśnie dla Was nagram. Kacper jest tutaj, stoi obok mnie, chodź tu. Gość specjalny. Hejka, witajmy go tutaj. Hello. I tak, siedzimy sobie, strasznie mnie bolą nogi, szczególnie stopy, bo chodziłam w klapkach i nie wiem, mam jakąś ranę, więc nie polecam Japonek, Japonki to zło. Co nie?
Tak.
Witajcie, mamy wieczór i jeśli są tutaj osoby, które oglądały vloga z Turcji, to one dobrze wiedzą, że moja kamera ma problemy z łapaniem ostrości, jak jest ciemno, więc myślę, że to już nic więcej nie muszę dodawać, ale idziemy teraz na Prater. Ten oto pan wyciąga mnie na atrakcję i mi życzy bardzo źle, więc życzy mi i go już nie lubimy, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie.
Nieprawda.
Kolega wybrał atrakcję, a raczej ja ją po prostu zatwierdziłam, bo on już proponował wszystko. Tam jest jakiś tył roller coaster, tu jest jeszcze jakiś i jego też proponował, jakieś huśtawki. I na razie idziemy na jakąś taką naziemną, taką na ziemi i może tutaj nic się nie stanie. Jak coś będzie jego wina, że nie będzie żadnych filmików na kanale, to jego wina, bo przez niego to będzie wszystko. Hejka misiaczki, ogólnie to ja się nic nie bałam, było super. Hejka kochani, właśnie jesteśmy po pierwszej atrakcji, ogólnie to było super, w ogóle się nie bałam, no było genialnie, co nie?
Bardzo nudna była.
Nudna. <laughs> Kolejna atrakcja, czyli takie coś. Wybraliśmy coś takiego, ponieważ tutaj chyba nie ma do góry nogami tego takiego niefajnego. Ja za bardzo na to nie chcę iść. Chociaż, a nie, dobra, nie ma. Więc zobaczymy, jakie będzie to. On się cieszy z mojego nieszczęścia i że ja się boję, więc to jest jakiś chory człowiek. Nie polecam go.
Kolega teraz pije, ale już wyszliśmy z tej atrakcji, jak oceniasz?
Fajne było.
Fajne było, tylko bardzo się tam bałam, lekko się nawet obsrałam, że nie wiem.
Jak jechaliśmy do góry.
No, nie do góry, jak zjeżdżaliśmy, to było okropne. To było okropne jeszcze na zakrętach tutaj, tak strasznie dziwnie było, że nie fajne, ale było spoko, pojechałabym jeszcze raz. Ale fajne. <laughs> Byliśmy na jakimś rollercoasterze i ogólnie mega przed się obsrałam, że tak powiem. On chyba też, bo mówił, że też żałuje tak samo jak ja. Ale było takie fajne, że o matko jedyne. Ja bym poszła na to jeszcze raz, ale to jest za drogi biznes, bo za jedną osobę jest 10 euro. Witajcie kolejnego dnia. Jesteśmy teraz w Schönbrunnie. Niestety moje włosy nie wyglądają za specjalnie, bo wiało, więc tak nie za specjalnie właśnie wyglądają. Ale tak, jesteśmy, chodzimy i mój turysta jest bardzo denerwujący, ponieważ cały czas się pyta o coś. Na przykład na tym budynku jest jakiś taki ptak i on się pyta.
Powinnaś wiedzieć.
Tak, i on mi mówi, że ja powinnam wiedzieć coś o tym ptaku i że mam mu opowiedzieć jakąś historię. Więc ten turysta bardzo działa na nerwy, bardzo i nie da się wytrzymać, także następnym razem weź sobie jakiegoś przewodnika takiego profesjonalnego. Ogólnie to sobie chodzimy i będziemy musieli iść tam na samą górę. Mi już się odechciewa, bo rano byliśmy na jedzeniu i miałam samby i mnie obtarły. Teraz mam inne buty, co prawda, ale dalej mnie boli. I przez to, że właśnie tutaj mamy turystę, to jedziemy tam. Nie polecam czegoś takiego. Kolega idzie jakby <laughs> nie mógł. Popatrzcie na to.
Weszliśmy na górę tutaj na Schönbrunnie i chyba umieram. On też, ale mówi, że nie. Ale ja mu nie wierzę, bo widzę po nim, że on jest bardzo zmęczony. Dlatego siadliśmy na ławce, żeby on mógł sobie <laughs> odpocząć, bo ja się w ogóle nie zmęczyłam. I mamy bardzo ładne widoczki. Tam z tyłu jest takie fajne o. Zaraz tam idziemy, tylko sobie chwilę jeszcze posiedzimy. Tutaj są takie fajne widoczki. Oczywiście najlepszy jest tutaj po lewej stronie. Ale tutaj też są fajne widoczki. Co się śmiejesz? Tutaj też są fajne widoczki i bardzo mi się podoba. Mama kupiła nam taką wodę, która kosztowała 5 euro i teraz powiedz to, co powiedziałeś przed chwilą.
Powiedziałem, że <clears throat> wolałbym się napić wody z tego stawu niż płacić 25 zł za wodę.
Także zaczyna w ogóle kropić, no.
Pada, pada.
Ta woda była bardzo droga i zabierajcie ze sobą swoje wody, bo tutaj jest drogo. Ale na pewno smakuje inaczej, bo wiecie, to trzeba pić i tak mówić, że bardzo dobre, bo 5 euro to trochę dużo. Zaczęło kropić i to tak dosyć mocno, więc idziemy się gdzieś schować tam pod dach, bo okazało się, że tutaj nie ma przejścia, więc idziemy. Ale to jest bardzo niefajna pogoda, nie trafiła się nam. Elo, elo, witajcie kolejnego dnia. Niestety wczoraj nie nagrałam dużo, bo Kacperek stwierdził, że będzie chory i siedzieliśmy przez pół dnia w mieszkaniu, ale teraz jest lepiej i chodzimy sobie teraz po sklepach. Wcześniej byliśmy jeszcze na takim ala śniadaniu, jedliśmy croissanty. Ja tutaj nie umiem mówić po francusku jakoś ładnie, więc tak. I chodzimy sobie. Tutaj mamy Kacperka, który chodzi w moich okularach i jest bardzo super. Przed chwilą wdepłam w gumę i nie polecam. A ty polecasz?
Mogę dodać na Instagrama, jak wycierała gumę. <clears throat>
Nie. Moje drogie, kolega jest dobrze wytrenowany, polecam te usługi, 10 na 10, nie muszę nic nosić, jest fajnie. Jak oceniamy look, ja myślę, że tutaj idealnie wszystko pasuje. Tutaj oczywiście pasowałoby jeszcze zawiązać z tyłu, no ale patrzcie, jak to wszystko uwydatnia te kształty. Kacper, do twarzy ci w tym, myślę, że musisz to wziąć. A ty co myślisz?
Fartuszek do kuchni.
Fajny. Fajny, fajny, 10 na 10. Jesteśmy teraz przed Starbucksem, bo ja wzięłam sobie mango dragon fruit. Ogólnie to w Starbucksie jesteśmy tutaj codziennie. Jesteśmy fanami, potrzebujemy tej takiej złotej karty.
No.
Tej złotej karty, bo my jesteśmy stali klienci. No i właśnie ja mam tego mango dragon fruit. On zawsze sobie bierze to karmelowe frappuccino, coś takiego, ale nie wiem, czemu teraz nie wziął, więc nie lubimy kolegi, ale to jest...
Bo już piłem dzisiaj.
Dobra, nieważne, nie lubimy go, ale właśnie mango dragon fruit i to caramel frappuccino to jest mega dobre połączenie, polecam. Wiecie, ile ja z tego wypiłam? Wzięłam może dwa łyki i patrzcie, ile zostało.
Co ty zrobiłeś?
Wypiłem.
I kupił sobie przy okazji jeszcze magnesik, osa za nami lata, ale to nieważne. Mamy magnesik, pamiątkę, jest fajnie, szkoda, że wypił mi właśnie mojego Starbucksa. Mały update, wyszliśmy do kilku sklepów i tutaj mamy siateczki, jeszcze jedną rzecz mam, ale to jest tam gdzieś na dole. I tak, ja już mam zakaz chodzenia do sklepów, a Kacper ma dość. Robiliśmy już ostatnie zdjęcia i zaraz wracamy na mieszkanie, potem jeszcze pójdziemy do jakiegoś sklepu, ale to już spożywka. I jedziemy do domu, także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Musicie zostawić dużo lajków, żeby Kacperek występował w kolejnych odcinkach, także bye!